Witajcie w misji 71. Szlachetni kontra Łajdaki. O, nowa postać. Cesarz Fryderyk. No jedziemy. Zwolnię sobie tempo gry i zobaczę tylko, co tutaj jest.
Gra zatrzymana.
Cholera, bardzo mało miejsca na rozbudowę. Tu mam już Fryderyka pod sobą, a tu jest Nizar 1, Nizar drugi, a mój sojusznik jest z drugiej strony. I dobrze, i źle. <clears throat> Z jednej strony są w kleszczach, tak? Ale z drugiej strony mogą atakować we wszystkich kierunkach, nie?
Gra w toku.
Okej. Pierwsze co, to bym sobie tutaj chętnie kopał,
Jakieś polecenia? Kopać w imię zwycięstwa!
żeby mi tutaj żadne łajcy nie podeszły. Jakiś obóz najemników na początek.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Twoja popularność spada.
Dobra, niech kopią.
Gdzie jest moja łopata?
Możesz na nas liczyć.
Tak. O, mamy dostęp do bagna, super. Zamierzam to wykorzystać. Będzie bardzo, kurczę, bardzo ciężka misja się szykuje. Dużo złota jest, no o, oni mają jeszcze więcej. A. Trochę mi popularność poleci, ale to nic. Też dużego składu zapasów też nie będę budował, żeby nie blokować sobie rozwoju.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Jesteśmy atakowani.
Cholera, chyba że spróbujmy innego triku. Kurczę, mam na tyle złota. Może by się udało tego Fryderyka skasować w pierwszej kolejności. 40.
Brak miejsca w zbrojowni. Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Brak miejsca w zbrojowni.
O cholera, on się już tutaj zabudował.
Czego?
Czyli musiałbym już biec, rozwalić mu koszary.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Użyję lorda.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Kurczę, jeszcze Nizar jest. Teoretycznie Nizara jest większa szansa ubić.
Tak jest, szefie. Ruszać się, psy.
Ale cholera, zróbmy to na dwa.
Ruchy, ruchy. Tak jest, szefie. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Tak. Nadchodzimy.
Tylko że Nizar pewnie będzie tam właśnie miał asasynów. No zobaczymy.
Tak jest, potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wiadomość od Nazira.
Pilnuj swoich pleców, głupcze. My są pałkarze.
Dobra, skupmy się najpierw na jednym.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Już są maj.
Rozwalimy. Tak, lordem podciągnę z drugiej strony.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No burzcie mu to.
Tak jest. Przecież oni są tchórze podszyci.
Kurde, na co wy czekacie?
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak jest, szef.
Muszę szybko zrobić ten cholerny spichlerz.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak.
Okej. I teraz na dziada.
Ruszać, psy.
Powinno się udać.
My są pałkarze. Ruchy, ruchy!
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Tak jest, szef.
A ciupeńkę przyspieszę.
Czego ci trzeba? Potrzebuję...
Dobra, jeden leży.
Wiadomość od cesarza Fryderyka.
Oto dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
Czego? Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Dobra, lecimy z następnym.
Wiadomość od wezyra.
Zabiłeś jednego z naszych wrogów. Następnym razem zostaw to mnie.
Kurczę, to już może być ciężko.
Twoi sprzymierzeńcy.
Czego ci trzeba?
No ale cóż, może się uda.
Potrzebujesz trochę prawdziwej.
Lord jest atakowany.
Czego? Nadchodzimy.
O cholera, jeszcze mi lorda skasują. Grubo. Chyba zmiatać.
Tak jest, szef.
Chowaćcie się.
Tak.
<laughs> Nie ma letko jednak. No nic, trzeba się wycofać.
My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Okej, dobra. Muszę się wycofać, bo będzie krucho.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Chwalebne starania.
O cholera. No i drzesz gamoniu. Kurde. Chciałem łyknąć dwie pieczynie na jednym ogniu i się trochę poparzyłem.
Twoja popularność rośnie.
Tak jest, szef.
Okej, zmiana taktyki.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Trzeba się szybciutko tutaj okopać.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Ciśniemy, a więc tak, kamieniołomy.
Wiadomość od Nazira.
<clears throat> O kurde.
Jest tak, jak powiedziałem, czyż nie? Obyś zgnił.
No i kurde, przedobrzyłem. No nic. Zaczniemy jeszcze raz. Tym razem chytrzej, bardziej chytrze. Aha, teoretycznie gra się toczy dalej, a ciekaw jestem. Kurczę, nie chce mi się tego... Chociaż zróbmy eksperyment. Zobaczę, w jakim kierunku to pójdzie. Bo chyba nie wiem, nie jestem pewien, czy ktokolwiek to testował. To by się zdarzało, gdyby wezyr jakimś cudem rozwalił Nizarów. Przecież tak sobie myślę, że raczej ich nie rozwali. Słabe szanse, słabe szanse.
Jesteśmy atakowani.
Są boty. Dobra, nie ma co tutaj tracić czasu. Prawdopodobnie niego zmiażdżą w końcu. Dobra, restartujemy. Ale to już będzie w następnym odcinku, żeby tutaj za bardzo nie przedłużać. Jeszcze chwileczkę sobie tylko przytrzymam. A, dobra. Kończymy. Do następnego. Hej.